W dzisiejszym wtorkowym odcinku Szybkiego Infa pogadamy sobie o nowym sezonie we Fortnite. Czy będzie lepszy niż poprzedni sezon? To dzisiaj sobie o tym wszystkim pogadamy. Pogadamy sobie o mocnej odpowiedzi Denitrozyniaka na filmik Boxdela. Nitro właśnie opublikował swój film ostatnio, do tego też się odniosę. No i trzecie info, o którym pogadamy, będzie to dubiel wygoniony ze z lokalu. Zaraz to wam wszystko opowiem, pokażę. No i jeszcze można powiedzieć, że czwarte info będzie związane ze kłótnią, taką małą kłótnią, sprzeczką Dubiela z Meduzą. Więc, moi drodzy, lecimy z tym całym odcinkiem. Przygotujcie sobie coś do picia bądź do jedzenia, bo będzie się działo. Lecimy. Oczywiście, moi drodzy, jeśli chcecie pomóc mi rozwijać ten kanał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, wpadnijcie na, na mojego Twitcha, Twitch slash Kondi i na mojego Twittera, to jest Kondicjusz. W taki sposób mi naprawdę pomożecie rozwijać ten kanał. No i to wystarczy w sumie. No i napisz jakiś miły, napiszcie jakiś miły komentarz, będzie mi bardzo miło. Dobra, lecimy. Nowy sezon w, w tym Fortnite startuje już za cztery dni. Jest to właśnie piąty sezon rozdziału trzeciego. Poprzedni sezon, no nie był, no powiedzmy sobie szczerze, nie był jakiś taki turbo mega wow, ale podobno ten sezon ma już być dużo lepszy. Co nowego pojawi się w tym sezonie, jeszcze do końca nie wiemy. Możemy się spodziewać jakichś właśnie podobnych rzeczy, jak były w przeszłorocznym sezonie, właśnie świątecznym, może jakieś Spidermany albo coś starego wróci. Ja jako gracz Fortnite'a, który już tam chyba prawie dwa lata gra, byłbym szczęśliwy, jakby jakieś Spidermany wróciły albo coś takiego nowego. Mam nadzieję, że Epic Games się postara. I No i wydaje mi się jeszcze, że będzie to jakiś pewnie motyw świąteczny. Jeszcze zbytnio dużo właśnie Epic Games nie podzieliło się z nami y, tym wyglądem tej, tego nowego sezonu. Tak jak wam powiedziałem, będzie to piąty sezon rozdziału trzeciego. Wydaje mi się, że będzie to motyw świąteczny. No i w sumie tyle. Mam nadzieję, pewnie na dniach pojawią się jakieś nowe informacje, ale to może uwzględnię w jakimś tam najnowszym, szybkim infie. Drugie info to jest właśnie mocna odpowiedź Nitrozyniaka na filmik e, Boxdela. Boxdel wypowiedział się właśnie na temat tej dramy całej. E, można wywnioskować z filmu Nitrozyniaka, który trwał godzinę. Tak, moi drodzy, godzinę, godzinny filmik Nitrozyniaka, e, który e, moim zdaniem e, od, całkiem nieźle odpowiedział właśnie na, na te wszystkie zarzuty tam Boxdela yy, i wydaje mi się, że, że, że zrobił to nieźle i że odpowiedział i że ci wszyscy, którzy myśleli, że to wszystko jego wina, to wydaje mi się, że teraz będą inaczej myśleli, yy, ale ja to zostawiam do waszego tutaj, yy, to żebyście mieli po prostu, macie swoje zdanie, żebyście powiedzieli sobie, czy ten ma rację, czy ten ma rację. Moim zdaniem lekko, przechylnie można powiedzieć, że jednak ten Nitro coś tam yy, lepiej powiedział to wszystko, jakieś tam lepsze argumenty dał, tak mi się wydaje.
Nice.
No i tak jak wam powiedziałem, odpowiedział na wszystkie zarzuty Boxdela i coś tam jeszcze dodał od siebie, że to wszystko zaczęło się od tego, że oni mu na tym całym livestreamie Betclica obrabiali dupę.
Zwykły kibic w sumie głównie. I to było dość ciekawe, bo Boxdel w ogóle nie uwzględnił właśnie tego live streama, gdzie mówił właśnie zwykły kibic. I to było właśnie o tyle ciekawe. No i wydaje mi się, że już drama się na tym skończy, że Boxdel już zbytnio nie odpowie na to wszystko, bo też ma jakieś tam problemy ze zdrowiem, whatever, nie wiem, co to jest. No i ten Nitro ma w sumie tyle. No i powiedział, że chce mieć święty spokój od Fejmu. Fame może mieć teraz niezłe problemy, ale to wszystko będę mówił już w następnym odcinku szybkiego infa. No i trzecie szybkie info to jest Dubiel wygoniony ze lokalu, z restauracji, z jakiegoś baru, whatever. Został wygoniony przez to, że był trochę za głośno i był podchmielony. Ja byłem na tym streamie, przyznam wam szczerze. I gadał właśnie przez telefon z Natsu, ze swoją dziewczyną i to było właśnie w Egipcie na jego I R L-u. I właśnie jak widziałem ten filmik i tak w mojej obserwacji, że po prostu przywalił się ten, nieźle się przydupił właśnie ten kelner, który tam właśnie gadał z tym Marcinem Dubielem. Bo cały czas mówił, że będzie cicho, no i był cicho ten Dubiel, tylko gadał sobie z dziewczyną, mimo że był jakiś tam podchmielony, to nic takiego nie mówił, że uuu, wygonimy cię zaraz i w ogóle. No i Dubiel bardzo dobrze się zachował moim zdaniem, nie szedł dłużej w tą kłótnię, po prostu powiedział sobie, no dobra, pójdę sobie stąd, już mam cię gdzieś. I tak właśnie się zachował, na pewno gdzieś tutaj uwzględnię w tle, czy tam będę dał jakieś zdjęcia, w których właśnie ten Dubiel będzie mówił to, albo będzie po prostu pokazywał, jak to wszystko wyglądało. Był to Anglik, ludzie powiedzieli, że naprawdę na Anglika to normalne zachowanie. Mnie tam, na, dla mnie na mój temat to się tam nie będę zbytnio, zbytnio rozwodził, no bo co ja mam wam powiedzieć? Anglik, no to skąd ja wiedzieć, czy, czy to na pewno był Anglik i w ogóle. Można tylko powiedzieć stereotypowo, że, że jeśli to był Anglik, no to wiadomo, że każdy Anglik tak się zachowuje, że przywala się do wszystkiego. No i można powiedzieć, że to będzie takie trzecie i pół info, to jest to, co coś tam powiedzieli sobie. Dubiel był tak podchmielony i coś tam palnął do tego właśnie, do, do, yy, do Meduzy, że Meduza powiedział, dobra, jak mnie nie chcą na live streamie, no to sobie pójdę. A Dubiel podchmielony powiedział, ale to nie jest tak, że oni nie chcą cię na live streamie. Oni nigdzie ciebie nie chcą, nikt ciebie nie chce. I takie coś właśnie powiedział też właśnie Dubiel yy, na tym streamie I R L. Bardzo ciekawe są streamy, wydaje mi się, że yy, chłopacy, to tam właśnie jest ten Franio i ten Dubiel i ten Meduza, oni tak właśnie są na topie tego stream, tego całego live streamingu, ale jeszcze coś tam wydaje mi się, że coś się może tam odwalić niezłego, ale to na pewno w przyszłych szybkich infach się pojawi na moim kanale.
Nice.
Moi drodzy, to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało, że wam do-, opowiedziałem co i jak, że y, coś tam dopowiedziałem, coś się dowiedzieliście. No i w sumie tyle. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, wpadajcie na mojego Twitcha, Twitch slash Kondi i na mojego Twittera, to jest Kondis już. Mam nadzieję, że wam się spodobało i widzimy się już w następnych produkcjach. Życzę wam miłego dzionka, bądź miłej nocy, w zależności, od której oglądacie ten odcinek. No i trzymajcie się do następnego odcinka. No tylko nara, nara, nara.